Siemka, tutaj Berlina, to jest Crimzon Clover, czyli gra, która w nowym numerze jeszcze dostała od Crossa dziewięć na dziesięć i całkowicie zasłużenie. Chciałem nawet pisać mini recenzję, ale stwierdziłem, że będę tylko powtarzać, co on powiedział i to z mniejszymi kompetencjami co do szmapów. E, ale nagrywam ten film, bo chcę, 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 żebyście dali tej grze szansę, tym bardziej trwają teraz Steamowe wyprzedaże i prawdopodobnie zostanie gdzieś przeceniona na, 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 na ileś. Ale nieważne ile kosztuje, warto, warto to mieć, bo takiego szmapa nie znajdziecie na, na pececie w żaden inny sposób. Jest na Steamie, da się to bez problemu kupić, działa na każdym chyba sprzęcie, nawet na waszym laptopie, na wszystkim pójdzie. Nie musicie mieć pada, można grać na klawiaturze, gra się świetnie i to jest po prostu geniusz. To ta gra rządzi. Jeżeli nie gracie w szmapy, to zagrajcie w to i zakochacie się w szmapach. Po prostu się zakochacie. Cała zabawa polega na tym, że jesteście tym stateczkiem, który, którym tutaj latam. Um, walczycie z masą przeciwników, cały czas coś zalewa ekran, te, te, te wszystkie, e, musicie unikać wszystkich tych różowych kulek, które, te, e, które, które na was lecą, zabijać przeciwników, zbierać gwiazdki, tyle. Um, macie podstawowy atak, macie też, jak widzicie, że e, zamiast zajmować pół ekranu zajmuje mniej, to, to znaczy, że lokuję się na przeciwnikach, czyli tak jakby zaznaczam ich i, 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 i będę ich atakować, a to jest break mode i double break mode, czyli najlepsza rzecz na świecie. To jest naprawdę na, jedna z najlepszych mechanik w grach ever. Te, te pociski zajmują cały ekran, patrzcie ile gwiazdek, patrzcie jakie... Te... Boże, co tu się dzieje? O, no, no, pat... Nie mam słów. W każdym razie. E, teraz umrę, okej, no. E, w każdym razie, ma, macie ten, e, macie bomby, które likwidują, likwidują to, co się dzieje na ekranie. Jeżeli już to jest za dużo pocisków, to używacie bomby i, i się ich pozbywacie. Macie break mode, który daje więcej obrażeń i, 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 i pozwala się pozbyć tam jakichś wrogów. Macie właśnie, właśnie go widzicie. I macie double break mode, który już widzieliście, jest najlepszą rzeczą na świecie. Mm, gra nie jest łatwa. To jest strasznie, strasznie, strasznie lamie, przegrywam cały czas i to jest, jest okrutny wstyd i bo gram na, trudność, na poziomie trudności automatowym, ale jest też tu poziom trudności dla nowicjuszy, na którym da się przejść tą planszę i następną bez problemu, nie tracąc żadnego życia. No, teraz dochodzimy do bossa. Mm, walki z bossami są zawsze najtrudniejsze i najciekawsze, bo bossowie mają jakieś ciekawe patterny ataków, przy którym niby trzeba uciekać albo, albo robić coś, cokolwiek, żeby przeżyć. E, przegram tutaj na pewno kilka razy, bo, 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 no bo na ten poziom trudności jest, yy, wymaga skupienia, ale gadając i grając jest to generalnie niemożliwe i nie jestem w stanie tego teraz zrobić, ale chcę, chcę tylko pokazać grę i powiedzieć, że po prostu spróbujcie, spróbujcie. Um, no i cała zabawa polega na tym, żeby właśnie nie korzystać z continue, nie używać tego Żeby przejść wszystko tak jakby na jednym żetonie. To jest niemożliwe do zrobienia za pierwszym razem, no, musicie wiedzieć, czego się spodziewać, czego, co was czeka i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie cała zabawa polega na tym, żeby na normalnym poziomie trudności przejść to na jednym żetonie, nie korzystając z continue. Jeżeli będziecie korzystać z continue, no to przejdziecie całość, nie wiem, w pół godziny jakoś tak. A jeżeli postawicie sobie ten cel, czyli one credit clear, to, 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 to spędzicie przy tym na przykład tydzień albo dwa, więc jeżeli przeliczacie wartość gry na, na czas i tak dalej, i tak dalej, no to shmupy są naprawdę, naprawdę dobre pod tym względem. Mm, nie wiem, co jeszcze wam mogę powiedzieć, więcej znajdziecie w actionie tym z okładką z Borderlands i tam w recenzji, która zajmuje całą stronę, Cross punktowuje wszystko, co jest także dobre i niedobre. Niedobre, niedobrych rzeczy jest niewiele i chyba nawet się na tym za bardzo nie skupił, ale, ale przekonuje o tym, że po prostu widzicie to, co tu się dzieje. Boże, to jest piękne. No, jeżeli nie lubicie trudnych gier, no to odpalcie to, to odpalcie tą grę, dajcie jej szansę, pograjcie w nią chwilę i pokochacie trudne gry. Zobaczycie, że to jest czysty gameplay, wszystko, co jest najlepsze w grach, plus skondensowane, żadnej historii, żadnej fabuły, żadnego nie, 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 marudzenia i jęczenia. Jest tylko i wyłącznie gra. Cudo, cudo, piękna rzecz, po prostu piękna rzecz yy, i wejdźcie na Steam i, i zapłaćcie za to. I nie patrzcie już jak lamię, bo naprawdę wstyd.